Et je vais ouvrir les quatre directions
I'll open the four directions.
Otwieram cztery kierunki.
quatre fois.
I will whistle 4 times.
Zagwizdam cztery razy.
This is a wild turkey bone I've had for about 20 years, and I use it in my ceremonies.
To z kości dzikiego indyka, którą mam, od około 20 lat. I używam jej w moich ceremoniach.
Avant de le faire, j'aimerais ça que
And before I do that,
Zanim to zrobię, chcę, byście
sur votre cœur.
I'd like for you to put your hands on your heart, each one of you.
położyli swą rękę na swoim sercu. Każdy z was.
Le cœur, ça peut servir de bâton de parole en même temps.
The heart can be like a talking stick,
Serce może być jak mówiąca gałąź.
La sagesse aux humains.
Ale to tam Stwórca włożył mądrość w ludzi.
but that's where the Creator put wisdom in humans.
Aller se rappeler
And we often need to remind ourselves of this.
I często potrzebujemy sobie o tym przypominać. Jest to ważny gest,
It's an important gesture
à cette sagesse.
by połączyć się z tą mądrością.
to connect ourselves with that wisdom.
Proszę zachodnią babkę,
Je demande à la grand-mère de l'Ouest
I asked the Western grandmother
de nous rendre accès
aby dała nam dostęp
to give us access to the
en haut des esprits,
do świętego okręgu duchów,
sacred circle of spirits
joindre avec nous.
so they can be with us,
aby mogły być z nami, abyśmy byli
Gens unis.
so we can be united and stronger together.
zjednoczeni i silniejsi razem.
Tiens, moi, grand-père, grand-père François. Oh. Merci.
Dziękujemy.
Merci. Elle est grillée.